Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuba, D J Cube, Katowicko Pomarańcza. Właśnie sobie na stadionie przy Cichy, jak wiadomo, dzisiaj szpil z Ruchem Chorzów będzie grała Lechia Gdańsk. No i co mam wam powiedzieć? Powiem wam ino tyle, jak ktoś łazi na szpile, to wie, w to jest, bo przed szpilem i w przerwie i w pierwszej połowie na trybunach organizuje różne konkursy, rozgrzewą ta publika trochę, a jak ktoś nie łazi na szpile, no to już mu umie przerąbane, bo nie ma takiej możliwości, że jak ktoś jest kibicem, to się tutaj na tym stadionie nie pojawił. Także oprócz tego, że jest szpil, to musicie przyłazić, bo mm, co szpil rychtujemy dla was jakieś fajne konkursy, gdy albo akcja z Wojtkiem Grzybem, albo dzisiaj toczenie takiego wielkiego bala, potem będzie jakaś tam pewnie pokazany, taki wielki, nie wiem, z dwa trzy metry prawie. Yy, za każdy konkurs są nagrody, także hopy, baby, przyłazić na tacicho, wspierać nasz zespół, a przy okazji jak dobrze pójdzie, no to będziecie mogli się coś wygrać. Dodatkowo organizujemy dla was Śląsko Liga Talentów, kaj oceniamy muzyka między innymi właśnie yy, kibiców Ruchu Chorzów, które przysyłają do nas swoje utwory, potem puszczamy to na szpilach, także jak puszczacie się swoja muzyka, którą robicie, puszczacie ją w domu sąsiadom, to to słyszy pięć osób, jak to puszczacie tutaj na Cichej, to, was, to kilka tysięcy to słyszy, także warto to było przysyłać. No i co bym chciał jeszcze powiedzieć na zakończenie? No mam nadzieję, że oprócz ym, tych wszystkich konkursów dzisiaj jeszcze będzie fajny szpil, no i trzy punkty do przodu. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Warto przyjść wcześniej na mecz.